Weź poszedł ode mnie, kurwa, nie mam czasu na ciebie.
Kurwa, nie trafiłem. Dobra, spoko, nie musisz być taki nerwowy.
Ja żartuję, kurwa, spokojnie. Będzie, będziemy się bić, czy... O, czekaj.
Nie, nie ma co się bić. Spoko.
Dobra, to czekaj, kurwa mać, też przyszedłem na lód czysty i widzisz, nie wziąłem ani bandaży, ani kurwa tego. No nic, my tu we dwójkę jesteśmy, to spróbujemy się nie zabijać. Nie, dziku, masz pozdrowienia.
<laughs> Dzięki, dzięki.
Kurwa.
E, ziomal nawala, ziomal nawala.
Tak, tak, to jest mój, to jest mój ziomek, on do zombie bije. Trzymaj się, hej.
Nara, hej.